Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek to będzie już ostatni odcinek Daily, które trwało trzy tygodnie, więc długo trwało, bardzo długo trwało. Jestem zadowolony, że dałem radę, a że Wam się podobało. Mam taką nadzieję, że Wam się podobało. I mam do Was taką małą prośbę. Ponieważ jest na jednej stronie konkurs i tam jest mój komentarz dany. I komentarz z największą ilością polubień wygrywa karmidło. Wygrywa karmidło. Są trzy miejsca. Kolejne, drugie, trzecie miejsce to tam wybiera później ten sklep, który to się sponsoruje. I mam do Was taką małą prośbę. Tak, na zakończenie daily, jakbyście mogli, was to nic nie kosztuje, a mi się to bardzo przyda. Żebyście polubili, zaraz tam dali serduszko, albo nawet i yy, tam jakąś obojętnie emotkę pod moim komentarzem. Link macie oczywiście do tego posta w opisie filmu. Przypnę wam jeszcze yy, w komentarzach i jak polubiliście, bądź tam daliście jakąś superkę, no to yy, napiszcie w komentarzu pod tym filmem gotowe. Będę wam bardzo, bardzo wdzięczny. Yy, Pokażmy, jaka tam tutaj tworzy się ekipa. Dajemy radę. No. Tworzymy fajne, duże grono właśnie odbiorców. Więc będę tak, jakby się udało, no to będę miał od was taki prezencik, tak to nazwijmy, bo to będzie wasza zasługa. Ja sam nie zdziałam, a musimy mieć około chyba minimum trzysta polubień pod moim komentarzem, więc tam polub z konta babci, dziadka, mamy, taty, wujka, cioci, siostry, brata, psa, kota, <laughs> kogo tam jeszcze macie. Bo każda łapeczka się liczy, bo jest naprawdę do fajne karmidło. Jak wiecie, no mi by się takie karmidełko przydało, no bo zobaczcie, na przepiórki jedzą z kafla, rozsypują. No to akurat mają karmidło, no bo te są większe, nie muszą mieć. No ale za, za to nie mają przepiórki karmidła. No i jeszcze mi się będą kluby, nie tak, tak za niecałe dwa tygodnie yy, kurczaczki, więc one nie będą miały też karmidła, więc karmidełko by się takie przydało. Więc taki prezencik by się od was tutaj w hodowli znalazł, taki byłoby to od was, o. Jak wiecie, ja sam nie zdziałam nic. No a jakbyśmy wygrali ten konkursik, no to bym każdą osobę, która polubiła, na odcinku pozdrowił. Dużo osób właśnie, że nie pozdrowił, to teraz właśnie ma okazję polubić. I jak wygramy konkursik, będziemy na pierwszym miejscu, no to wtedy każdą osobę z osobna pozdrowię. Będzie to może trwało tydzień, dwa, ale pozdrowię każdą osobę z ręką na sercu, wam to mówię.
Zobaczcie, leghorny sobie jak ładnie chodzą. Widzicie? Więc kto może, niech da łapeczkę. Ja tam od nikogo oprócz tego, yy, żeby nie było tak, że żule, tak nieładnie powiem. Yy, no ale było mi bardzo miło, jakby tak każdy, kto o ten odcinek obejrzy, taką łapeczkę zostawił. Bo to was nic nie kosztuje, a dla mnie yy, dużo znaczy i mi się takie coś tu by przydało. No, o, zimno, tak? No, trochę dzisiaj przemroziło. Nawet śnieg jest, zobaczcie. <laughs> Ja odcinek nagrywam dla was w sobotę. A on się pojawi w niedzielę, w ostatnim dniu daily. No. Też sobie posprzątałem tu, zobaczcie, u tego pana Edka. Nie, ty jesteś Fredek. Tam jest Edek, one mi się zawsze mylą. Ty jesteś Fredek, dobra. No, ty, ty masz czysto. O, to się też nauczyły wylewać, więc trzeba tutaj im obniżyć to do wody, tą miseczkę. No i kochani, sprzedałem dzisiaj trzy samczyki termąckie. Nie ma już nic, zobaczcie. One właśnie, mówiłem, miały iść yy, na użytek własny, ale no kurki idźcie. Ale przyjechał pan pociągiem trzeci raz do mnie już po termondy. No, on właśnie z tego miotu wziął yy, te trzy samice i teraz wziął trzy samce. Więc super, niech tam mu się dobrze chowają. Widocznie jest z moich królików zadowolony, że przyjechał trzeci raz trzysta czy tam czterysta kilometrów pociągiem. No. Tutaj zobaczcie, jak się to już sprawują ładnie. Zielononóżki. No, rozsypują, rozlewają wodę, brudzą wszystko. Ale myślę tak. No zobaczcie, taką krzywę paluszka, ale bardzo ładny ma grzebień. Myślę tak, nie wiem. Dwa, dwa tygodnie maksymalnie będą w klatce. Później już polecą do tych kurek. Nawet może i za tydzień polecą, zobaczymy. Tylko muszę im obciąć. Yy, wiadomo, nie muszę im obciąć skrzydełka, bo latają jak niepoważne. No a ta pani co? No zobaczcie, trochę brzuszka nabrała, ale nic tutaj nie działa jeszcze. No ma słomy dawane cały czas, no zobaczcie, wszystko rozwala na bok. Tam coś kombinuje w oborniku. No zobaczymy, czy się wykocisz. Dobrze? Masz się mi to ładnie wykocić. Jesteś pierwiastka, wierzymy w ciebie. Oglądacie ponad trzy tysiące osób. <laughs> No tam też nic już nie kombinuję. Dobrze, zamykamy.
Ej, wyjdź, karmi, wyjdź z, z tego miseczki. Co tutaj? Co się z tobą dzieje? Chcesz kąpiel wziąć? Nie ma problemu. Zaraz do oczka polecisz. No. I jest taki nowe zwierzę w hodowli, ale to jest takie tylko tymczasowe. No nie zwierzę, ale no... No zwierzę, no. Nie oszukujmy się. Yy, pokażę wam. To jest to miniaturka, zobaczcie jaka ładna. Jedno oko ma niebieskie. Już wam mówię, że nie jest to miniaturka dla mnie. Tylko jest to miniaturka dla kolegi. Pytał się, czemu nie przywiozł, bo to właśnie z mojej miejscowości jest. A właśnie mam jechać do niego, w sensie w jego okolice po... Ej, kurki, nie widziałem tu worka. Wyjdź mi stąd. Nie wolno tu worka dziobać. I właśnie mam do niego jechać w poniedziałek, wtorek, samiczkę mu zawieźć. I przy okazji też sobie kupię nowy, ale maruję, zobaczcie jak maruję samicy do góry, daje tyłek. Więc zakocimy sobie ją w następnym odcinku. Bo chciał, że ją zakocić, to zakocimy, nie? Zobaczcie jaka ładna, spokojna jest. Kurczę, piękna samiczka. Fajna. Taka puchaty misiek, no. <laughs> Zobaczcie, jedno oko ma niebieskie, a drugie ma takie kurcze niebieską plamką. Widać, widać to, czy to nie widać tego? Nie widać chyba tego. Chyba nie widać, ale ma tu taką, dostaje paszę trochę. Yy, wodę, sianko ciągle moczy. Ono oczywiście jest yy, w nocy w domu, bo ona była trzymana cały czas w domu. Taka była domowy pupil. Więc kochani, w jutrzejszym odcinku, nie no, w jutrzejszym już nie, przecież nie ma daily, ale myślę, że wtorek się pojawi odcineczek z zakotu. Zobaczymy, jak to się nam Edek spisze, co nie? Dobrze? Zobaczymy, jak to tam ci pójdzie. <laughs> No. Przypirką trzeba by też posprzątać. Myślę, że tak za tydzień. Bo ja co ja gadam. Myślę, że tak za trzy dni się posprzątają. Też zobaczcie, tu ładnie wygrabiłem cały wybieg u kur. Już nie mogłem na tą słomę patrzeć. Tam trochę zostało, ale to tam nie szkodzi. No, wysprzątałem tutaj ładnie, wypaliłem klatki u tego pana. Posprzątałem budkę kaczką. Tu leży oborniczek. Będziemy w poniedziałek kopać tam ogród, więc wszystko stąd poleci już tam. Tu się zrobi ładny porządek. Kurczę, ręka mi odmarza. Ogólnie zobaczymy, ile jest jajeczek.
O, siedzą jeszcze dwie zielononóżki. Dobrze, niech se siedzą, super. Jak znoszą, to niech znoszą. Już, czyli powiem wam, że tak zielononóżki noszą jajka co dwa dni. Bo przedwczoraj były trzy, dzisiaj są y, też trzy. Będą trzy, bo jedno jest i dwie kolejne siedzą. Tu widzę, że są głodne kurki. Tu mam taką, zobaczcie, y, makaron z kaszą jaglaną dla nich. To stały trochę wczoraj i dzisiaj im też damy. Nie wiem, czy mi to nie, przy... nie przymarzło. No trochę przymarzło, ale to nie szkodzi. Wszystko zjedzą. Wiecie? Wiecie. Do karmidełka wam damy. Też to mi się przypaliło ogólnie, <laughs> bo byłem pozamykać tej kury. I zapomniałem o tym i cała woda już została wyparowana, wpita przez makaron i nam to wszystko tutaj się przypaliło. Wiecie? Wiecie sobie takie coś, czy nie? Jedzcie sobie, no zobaczymy, czy będziecie jeść. Przepiórką też damy, damy, co? Nie no, a co tam? Co tam u ciebie? Damy też przepiórką trochę, nie chcę też tutaj skubną. Co tam? Sinka? Też chcesz? Zobaczymy, czy zjesz. Poczekaj. Masz. Mega. Chcesz? Nie, to nie dla ciebie, nie? Ty tam wolisz karmę, jakieś puszki, mięsko, nie? A nie tam jakie będzie szedła. Makaron z kaszą. <laughs> Polizała i poszła. No, przepiórką damy też taki, o, kawałeczek ładny. Zobaczcie, jak ładnie lekorny chodzą. Już widzę u nich poprawę w tym ogonie. Chociaż się ładnie poprawiły. Proszę bardzo. Smakujcie. Kosztujcie sobie. Tu wam trochę to może tak rozdrobnię. A wiecie, jak to na przepiórki przystało, to jak mały ptaszek, więc jemu trzeba to rozdrabniać wszystko. Zostały trochę takie paszy dla kurcząt. Nie dla kurcząt, ale dla takich młodych przepióreczek. O! Jedzcie sobie. Wczoraj ładnie zjadły. Bo to jest oczywiście z dwóch dni, więc w nocy mi przymarzło. Już? Wszystko jadliście? No super. Już wam tutaj kolejną porcję daję. O, zobaczcie. A kurki zjedzą, przypalone też. No to tam człowiek je też kurczaka drożne. Skórka przypalona. Co tam nie zjedzą? Zobaczycie, jakie będą skorupki ciemne od jajek. Kurde. Niczym maransa. <laughs> Dobra, to sobie te kurki człowiek macie te dzioby, nie?
To Araucana, ty mi tu ogólnie już widzę, że od tygodnia mi tu jajek nie znosisz. To mi się nie podoba. Jakiś strajk prze... przewidujesz, czy jak? No. Chyba tak. Albo nosisz co dwa dni, albo wiesz, gdzie pójdziesz. Do garka. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Jest, o, wyszła kurka. Zobaczymy, czy jajko zniosła. Horny, uciekać. Są, jest chyba to będzie od niej. Tak, to jest od niej. Dwa już zabierzemy od zielonych nóżek, bo są ciepłe. Bo je jako lęgowe zbieram. Dla kolegi, któremu obiecałem, więc trzeba tu się jeszcze... O, widzę, że kaczorek też tutaj chyba chce makaroniku trochę. Damy mu też, uciekajcie kurki, a czekajcie. O, takie mu damy. Chcesz? To masz. Jedz sobie. Chyba sobie to jakoś rozdrobnisz, nie? Od czego, od czegoś masz tego bla, blaszkodzioba. No. No, nie za chętnie widzę. <laughs> Dobra, kochani. Pamiętajcie o tym, o zostawieniu tej łapki pod tamtym moim komentarzem. Link macie oczywiście w opisie i w przypiętym komentarzu. I trzymajcie się do następnego. Wierzę w was. Cześć.